Dzień dobry Państwu. Kolejne spotkanie w sadzie czy na plantacji roślin jagodowych. Jesteśmy na plantacji truskawek, która została posadzona jesienią roku poprzedniego, czyli 2018. Jest to odmiana Marmolada, która w tym roku była, to znaczy uprawa była gleby robiona tutaj tylko mechaniczna, nie było herbicydów. Gospodarz rzadko kiedy stosuje herbicydy, ostatnio chyba nie stosuje. Uważa, że stosując mechaniczne uprawki i ręczne, i specjalnymi urządzeniami, plon jest większy. I jeżeli się mówi, że były problemy z chorobami i szkodnikami, to także i tutaj nie obeszło się, ale sadownik, plantator na bieżąco reagował. Z tego co wiem, były wykonywane 4 czy 5 opryskiwań od początku kwitnienia preparatami z różnych grup chemicznych i teraz patrzymy, jaki jest efekt. Więc rozchylamy rośliny i oczywiście sadownicy, plantatorzy skarżą się, że jest dużo szarej pleśni, że jest dużo skórzastości. No i zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Truskawki będą za chwilę zbierane, czy nawet już pierwsze były, tak? Jeszcze nie były, ale niedługo będą zbierane, więc obłożenie owockami jest dosyć duże. Niedługo będzie pierwszy zbiór i nie obserwujemy żadnych objawów szarej pleśni czy skórzastości. Także nie widać tutaj uszkodzeń spowodowanych przez kwieciaka. Zresztą takie dziwne zjawisko. W tym roku jakoś kwieciak prawie że nie występował. No po prostu jego nie było. Tak samo jak na jabłoniach przędziorków i pordzewiaczy dotąd, nawet kto nie wykonywał zabiegu, to przędziorka owocowca i pordzewiaczy na razie nie było. Teraz dopiero zaczyna się przędziorek chmielowiec. Inaczej jest na plantacji truskawek. Nie wiem jak na tej wygląda, że albo nie było w ogóle przędziorka chmielowca, albo był bardzo umiejętnie zwalczany, bo proszę popatrzeć. Podnoszę te liście, te, które na ziemi leżały. One oczywiście teraz są podniesione, bo tu jest słoma, jest, żeby truskawki nie były opiaszczone. No i właśnie na takich liściach te przędziorki potrafią być. Tu na tych wyższych nie ma. Pozwólcie, że zwrócę uwagę. Tu trzeba mieć szkło powiększające, chociaż w przędziorkach chmielowca dobre oko Pozna też bez szkła powiększającego. No tu oczywiście tu nie zobaczycie Państwo, ale tu pojedyncze. Są dorosłe, pojedyncze. One są nawet tak trochę, tutaj jest i grudki ziemi, ale są, ale pojedyncze. Widzę jeden, tu chyba drugi, ruszający się. A tutaj nawet nie ma, więc to opryskiwanie na pewno było wykonywane na przędziorki, nie wiem, jedno czy dwukrotnie, ale z efektem bardzo dobrym. I patrzymy też na zdrowotność. Jeżeli chodzi o szarą pleśń, no to trzeba rozchylić no właśnie te rośliny i to zobaczcie Państwo, tu jest wszystko bardzo zdrowe. I zapowiada się, że ta marmolada odpowiednio traktowana da wysoki plon. Stosowane tu będą też preparaty i wapniowe, i krzewowe, i krzemowe. Myślę, że też może EXPANDO, co spowoduje, że jakość truskawek i wielkość naprawdę będzie zadowalająca. Tak przy okazji powiem o biostymulatorze EXPANDO, który stosowany wcześniej był polecany wcześniej, dużo wcześniej, kilka lat temu. Teraz, właśnie teraz może być też stosowany. Okazuje się, że tu chodzi o to, że te kolejne grona, żeby one także były duże, żeby owoce były duże. I w związku z tym, bo pierwsze owoce zawsze będą duże, natomiast te kolejne nie zawsze. No a tutaj, żeby one były tak samo duże, jak i pierwsze owoce, tutaj widzicie Państwo, one będą dorastały i te owoce marmolady, tam może dalej jeszcze za chwilę przejdziemy, no to są takie olbrzymie i to jest plantacja, która, i tu w zasadzie truskawki uprawiane są od wielu lat. Jest jakiś przedplon i później znowu truskawki. Tu chyba już, jak pamiętam, chyba od 10 lat i z dobrym skutkiem. Nie, jest oczywiście pewien przedplon, ale truskawka zwykle przez pana jest uprawiana chyba tylko 2 lata, 2, czasami 3, tak? A tylko 2 lata i ta jakość wtedy jest, no powiem, i na eksport, i do konsumpcji, no jest bardzo dobra. No może tyle. A no może jeszcze patrzcie Państwo na kolor liści. One nie są za duże, tak jak na niektórych plantacjach. No wiadomo, marmolada, te kwiatostany tworzy tutaj, one wyrastają ponad liście. Ale w niektórych przypadkach no to plantatorzy tak nawożą, że te kwiatostany są wewnątrz liści. To jest niesłuszne i wtedy trudniej ochronić przeciwko tym chorobom. Natomiast zdrowotność tej plantacji jest, powiem, że bardzo dobra.